Jesteśmy w przededniu wielkiego święta, jak to mówią, wielkie święto dziś u Gucia. Gucio gumę ma do żucia. No i my też mamy coś w rodzaju, bo tak się akurat zbiegło, szczęśliwie czy nieszczęśliwie, to zależy od punktu widzenia, że pierwszego maja obchodzimy zarówno święto naszych okupantów, dlatego że dzień pierwszego maja został wprowadzony na ziemiach polskich jako dzień świąteczny w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przez Rzeszę Niemiecką na terenie swojej okupacji i przez Związek Sowiecki na terenie swojej okupacji. Od tamtej pory dzień pierwszego maja jest obchodzony w Polsce jako dzień świąteczny i transformacja ustrojowa niczego tu nie zmieniła, co pokazuje, że kontynuacja jest większa niż by się wy- mogło wydawać. Proszę Państwa, ale nie to jest takie może istotne, tylko to, że pierwszego maja właśnie przypada piętnasta rocznica Anschlussu. Przypomnę, że w dwa tysiące trzecim roku odbyło się w Polsce referendum akcesyjne, podczas którego zarówno obóz płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm pod przewodnictwem pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego i obóz zdrady i zaprzaństwa pod przewodnictwem Donalda Tuska zgodnie agitowali za Anschlussem. No i znaczna część społeczeństwa tej agitacji uległa, bo to były takie argumenty, że jak nie zgodzimy się na Anschluss, to będzie Białoruś, a nawet Władywostok. To a biskup Pieronek, jego ekscelencja, się uwziął na ten Władywostok. Nie wiem dlaczego. Być może, że pewne światło na tę tajemnicę wielką rzuci okoliczność, że jego ekscelencja biskup Tadeusz Pieronek był, że tak powiem, beneficjentem z fundacji Batorego. No i tam za co te pieniądze dostawał, za co te srebrniki dostawał, no to już tego się nie dowiemy, bo zabrał tę tajemnicę do grobu, ale by to pewne takie sympatie polityczne jego ekscelencji wyjaśniało. Proszę Państwa, piętnasta rocznica Anschlussu, no więc referendum akcesyjne wypadło tak, że Polska się zgadza na Anschluss, a w związku z tym pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku ten Anschluss nastąpił. Osiem państw środkowoeuropejskich zostało przyłączonych do Unii Europejskiej, której kierownikiem politycznym są Niemcy. Niemcy bowiem są państwem poważnym, wbrew temu, co wielu moich czytelników tam utrzymuje, że już nie są. No może już nie są takim poważnym, jakim były kiedyś, ale nadal są poważnym, a w każdym razie poważniejszym od naszego. No i w związku z tym <clears throat> Kiedy po spotkaniu Michała Gorbaczowa z prezydentem Ronaldem Reaganem w, Tel- w Reykjaviku na Islandii, no to chciałem powiedzieć Tel Awiwie, ale to nie, to jeszcze nie wtedy. Jeszcze wtedy tak nie było, że wszyscy do Tel Awiwu, który staje się stolicą świata powoli. Więc po tym spotkaniu w Reykjaviku okazało się, że istotnym elementem tego nowego porządku politycznego, który tam obydwaj przywódcy ramowo omawiali, będzie ewakuacja Imperium Sowieckiego ze środkowej Europy. Ta ewakuacja nastąpiła prawie dziesięć lat później, no ale już sama jej zapowiedź wywołała tu reperkusje. Rozpoczęły się przygotowania do transformacji ustrojowej. No i polegały one na tym, z jednej strony, że nomenklatura komunistyczna zaczęła się uwłaszczać, rozkradając majątek państwowy na potęgę, a drugim takim nurtem tego, tych przygotowań do transformacji ustrojowej była selekcja kadrowa, staranna selekcja kadrowa w środowisku opozycji demokratycznej, żeby wyłonić taką reprezentację społeczeństwa, do której generał Kiszczak i inni tam dygnitarze wywiadu wojskowego mogli mieć zaufanie, więc nic dziwnego, że na przywódcę strony społecznej awansował Kukuniek, no bo Kukuniek, wiadomo, do dzisiaj tam obsyła różne redakcje jakimiś elaboratami, że to Bolek, to nie on i tak dalej, chociaż już sam nie wie, czy to on, czy nie on, bo koncepcje mu się lęgną w tej <laughs> w głowie jak króliki. No mniejsza zresztą o Kukuńka, w każdym razie Kukuniek został nam nastręczony najpierw na przywódcę strony społecznej, a później nawet przez Jarosława Kaczyńskiego na prezydenta, w czym upatruje tako, takie szyderstwo ze strony wywiadu wojskowego. Tak, chcecie tutaj demokracji, to proszę, będziecie mieli takiego przywódcę, jakiego świat nie widział. No i mieliśmy aż do dziewięćdziesiątego piątego roku. Proszę Państwa, więc rozpoczęły się te przygotowania do transformacji ustrojowej i kraje środkowoeuropejskie chciały stworzyć taki, korzystając ze sprzyjającego momentu, że tu Sowieci się wycofują, chciały stworzyć taki system reasekuracji niepodległości. No i nawet zapoczątkowały takie starania, tu przybrało postać Heksagonale, w którym Polska uczestniczyła, ale Niemcy, kiedy tylko odzyskały swobodę ruchów w Europie po dwunastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, kiedy to w Moskwie został podpisany traktat dwa plus cztery, uchylający okupację Niemiec i otwierający drogę do ich zjednoczenia, które nastąpiło miesiąc później, Niemcy bez trudu rozgoniły to całe heksagonale, no i od tej pory to one wypełniają próżnię polityczną po ewakuacji sowieckiego imperium, właśnie rozszerzając na wschód Unię Europejską, której są politycznym kierownikiem. No i proszę Państwa, pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku Polska została przyłączona do Unii Europejskiej. Trzeba jeszcze dodać, że wspólnoty europejskie, bo wtedy jeszcze Unia Europejska jako taka nie istniała, tylko istniały wspólnoty europejskie, do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku funkcjonowały one w formule konfederacji, to znaczy Związku Państw. Traktat z Maastricht, który wszedł w życie, traktat o urządzeniu Unii Europejskiej, który wszedł w życie właśnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, zmienił tę formułę na federację, czyli państwa związkowego. No w tym momencie okazało się, że poza Niemcami to oczywiście suwerenność polityczna ze wszystkich tych państw członkowskich będzie systematycznie wypłukiwana. No i właśnie z takim procesem mamy do czynienia. Tylko naczelnik naszego państwa Jarosław Kaczyński próbuje jeszcze swoich wyznawców bałamucić takimi oto opowieściami, to na tym konwencji Prawa i Sprawiedliwości, że patriotyzm jest równoznaczny z przynależnością do Unii Europejskiej. Ciekawa rzecz, że ta Unia Europejska w tej chwili kieruje się traktatem lizbońskim, o którym sam naczelnik państwa w niepojętym przypływie szczerości mówił kiedyś, że on zagraża niepodległości Polski. No a teraz proszę bardzo, już nie zagraża. Już pan naczelnik powiada, że teraz zalew lewactwa nas tej Unii Europejskiej. Skąd się to lewactwo tam wzięło, kiedy patriotyzm Polski i tak <laughs> dalej, i tak dalej. No, chodzi o to, że pan naczelnik nie bardzo wie, co ma powiedzieć. Jeszcze chyba tu jakieś takie łygarstwo jeszcze nie zostało opracowane, co ma powiedzieć w związku z żydowskimi roszczeniami, bo na razie idą wszyscy w zaparte i ten cały pan Waszczykowski <laughs> nieszczęsny i tam inni dygnitarze. Pan Bielan powiedział nawet, że to nigdy Polska się nie zgodzi. No co zrobimy, jak pan Bielan się przeziębi? A pan Bielan był jednym z adresatów notatki, którą tu ujawniłem, więc pan Bielan i nie, nie powiedział nam, o czym tutaj rozmawiał pan ambasador Chodorowicz z tym Tomaszem Yazdgerdim. Taki to jest tajemniczy jegomość z tego pana Bielana. No, on tam był na kolacji szabasowej u pana Danielsa, to tam na pewno dostał instrukcję, jak ma nawijać razem z premierem Morawieckim No, proszę Państwa, mówiąc krótko, jeszcze chyba Biuro Polityczne Prawa i Sprawiedliwości nie wypracowało żadnego łgarstwa, które nawet dla wyznawców Jarosława Kaczyńskiego, którzy są odporni na wszelkie argumenty, brzmiałoby jednak przekonująco. Tym bardziej jest to kłopotliwa sytuacja i tym bardziej Jarosław Kaczyński stawia znak równości między patriotyzmem polskim a partyjnym interesem Prawa i Sprawiedliwości, że na pierwszego maja odbędzie się w Warszawie Marsz Suwerenności. Najpierw pan Trzaskowski, prezydent Warszawy, zakazał tego marszu. No gdzie w domu Wisielca przecież nie mówi się o sznurze, no kto to widział takie rzeczy, ale niezawisły sąd chyba coś tam, nie wiem, panu Trzaskowskiemu chciał zrobić na złość, no i ten cały marsz dopuścił. No, o suwerenności mówić w Polsce dzisiaj, kiedy Trybunał w Luksemburgu uchyla ustawy, tam zawiesza ustawy, a naczelnik państwa tylko to przyklepuje, każe swoim tym wyznawcom w Sejmie przyklepywać te zawieszenia. Więc widzimy, że rzeczywiście suwerenność z Polski jest wypłukiwana. No i ważne jest, żeby to wypłukiwanie odbywało się pod nadzorem obozu płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm, bo gdyby odbywało się pod nadzorem obozu zdrady i zaprzaństwa, no to jakby to wyglądało? Tutaj musi być porządek. No i proszę Państwa, będzie właśnie Jarosław Kaczyński powiedział, że lewactwo i tutaj trzeba na PiS głosować, bo jak nie, to Polski nie będzie. No, krótko mówiąc, trochę tam się spanikował chyba. Po raz pierwszy ja już myślałem, że tego nie doczekam, bo ostatnim razem taki znak równości między interesem partyjnym i interesem państwowym to był za Gierka. Takie tam wisiały transparenty, program partii, programem narodu. No i widzimy, że historia zatacza koło. Rzeczywiście nie bez powodu naczelnik państwa kiedyś bardzo Gierka pochwalił za patriotyzm. No to <laughs> właśnie Gierek takim patriotą był, że aż kazał wpisać do konstytucji sojusz ze Związkiem Radzieckim. No teraz naczelnik państwa nie zdążył wyjść z tym pomysłem, bo ubiegł go minister ministrowicz Kosiniak-Kamysz. No ale to wszystko jedno, czy jeden obóz, czy drugi obóz tam się podlizuje. Kosiniak-Kamysz zaproponował, żeby uczestnictwo Polski w Unii Europejskiej wpisać do konstytucji.
Warto zwrócić uwagę, że to by stwarzało dla Unii Europejskiej, a konkretnie dla Republiki Federalnej Niemiec, coś w rodzaju roszczenia. Jakby Polska chciała na przykład wystąpić z Unii Europejskiej, to by nie mogła, bo konstytucję by złamała wtedy i co by Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu powiedział, no chyba by powyrywał wszystkim nogi, albo przynajmniej przypomniał, skąd te nogi im wyrastają. Proszę Państwa, tak to wygląda, ale już na, za, na trzeciego maja będziemy obchodzili całkiem inne święto, mianowicie rocznicę już nie Anschlussu, tylko Konstytucji trzeciego maja, która była taką próbą ratowania państwa przed zagładą, no ale się nie udało i w obronie Konstytucji trzeciego maja już właściwie sam król tam przystąpił do Targowicy i tak dalej. Warto zwrócić uwagę, że Konstytucja trzeciego maja nie była demokratyczna, przeciwnie, była taka antydemokratyczna, kasowała wolną elekcję i tam te wszystkie ustrojowe pomysły dziwaczne, wprowadzała dziedziczną monarchię, więc coś w rodzaju absolutyzmu oświeconego. No i jedna z ustaw Sejmu Czteroletniego pozbawiała praw politycznych szlachtę gołotę. No i w obronie tych wartości demokratycznych stanęła Konfederacja Targowicka, przeciwko której wystąpił Tadeusz Kościuszko. No i to insurekcja kościuszkowska już ostatecznie pogrzebała szansę Polski na już nie tam niepodległość, bo o tym nie było mowy, ale na istnienie nawet jako organizmu politycznego. Proszę Państwa, więc takie to rocznice będziemy obchodzili. trzeciego maja ma się odbyć defilada, cała nasza niezwyciężona armia in corpore. No i żeby było trochę więcej, tam takie lepsze wrażenie, żeby stworzyć, to i również armie sojusznicze wezmą udział w tej defiladzie. No a żeby to jeszcze lepiej wyglądało, to również rozmaici tam, rozmaite grupy rekonstrukcyjne. No to na pewno defilada będzie piękna, będzie na co popatrzeć, proszę Państwa, ale jak już mówimy o tym, żeby na coś popatrzeć, to nie możemy pominąć jednego widowiska, mianowicie wystawy w Muzeum Narodowym. Tam taka pani, no ona się nazywa sama siebie artystką, ale to trochę przesadza chyba, taka pani, która tam rozmaite robi pimpoletki, powiesiła tam całą serię fotografii przedstawiających roznegliżowaną panienkę, która, która na różne sposoby zjada banana albo go oblizuje. No widać wyraźnie, że tu o banana nie chodzi, że banan jest tylko pretekst, pretekstem do tego, żeby pokazać zachwyconej publiczności, jak w środowisku artystów i celebrytów odbywa się obciąganie tak zwanej lachy. No i tutaj dyrektor Miziołek, no trochę zbulwersowany <laughs> tym niezwykłym widowiskiem, tę wystawę polecił zdjąć. No ale murem w, w obronie artystki stanęły całe rzesze pracowników przemysłu rozrywkowego, tam pani Cielecka i inne panie też pokazywały, jadły banany, pokazywały, jak to lachę obciągają. No krótko mówiąc, jakby ktoś nie wiedział, jak to wygląda, to tylko <laughs> się przy, przyjrzeć pani Cieleckiej już będzie wiedział mniej więcej, jak te ekscytujące y, sytuacje wyglądają w środowisku celebrytów. I co państwo powiecie? Ano, pan dyrektor Miziołek się zacukał. Zacukał się, przestraszył się Gazety Wyborczej i przestraszył się pani Cieleckiej i innych celebrytów i w dyrdy tą wystawę przywrócił w Muzeum Narodowym. No najwyższy czas, żeby skasować ten państwowy mecenat nad chałturą, bo to kurczę blade tylko rozzuchwala tych pracowników przemysłu rozrywkowego, którzy już w ogóle nie liczą się z publicznością, bo tam cokolwiek by zrobili, nawet jakby wystawiali książki telefoniczne albo, na, albo powiedzmy no, obciąganie laski już bez udziału banana, tylko normalnie, tak, no to wtedy publiczność by i tak musiała za to zapłacić, bo pan minister Gliński, który je lekką ręką rozdaje Żydom pieniądze, na pewno by im nie poskąpił. No skoro pan dyrektor Miziołek z Muzeum Narodowego mało nie zrobił w kalesony, żeby tylko tam go nie, <laughs> żeby tam nie zrobiono mu banana, prawda? No to w takim razie i pan wicepremier Gliński tam z tego węża w kieszeni poskromi. Nie takie rzeczy jeszcze będziemy oglądali, proszę państwa. Nie ma innej rady na to, jak tylko sprywatyzować ten cały mecenat państwowy nad chałturą. No i wtedy pracownicy przemysłu rozrywkowego musieliby się liczyć z tym, co publiczności się podoba, a nie co się panu Glińskiemu podoba, czy jakiemuś innemu tam panu Miziołkowi albo panu redaktorowi Michnikowi z Gazety Wyborczej. To wcale to tam ludzie by głosowali pieniędzmi, a jak głosują pieniędzmi, to wtedy trochę tam tak inaczej te sympatie się kształtują niż tam w przypadku sondaży rozmaitych. Ja pamiętam, jak to myśmy kiedyś robili jeszcze, jak byłem w studium dziennikarskim w siedemdziesiątym drugim roku, to robiliśmy taką sondę uliczną która to, ta historia ilustruje trochę, jak to ludzie reagują na takie rzeczy. Robiliśmy sondę uliczną, zaczepialiśmy przechodniów i pytaliśmy ich, jaka jest w tej chwili pogoda. Więc większość mówiła, że oni nie wiedzą, bo oni są nietutejsi. Także widać wyraźnie, że ludzie starannie ukrywają swoje sympatie i antypatie, nawet co do pogody, jeżeli nie mają pewności, w jakim celu się od nich taką informację chce wydobyć. Proszę Państwa, gdyby musieli zatem głosować pieniędzmi, no to nie sądzę, żeby ktoś chciał oglądać tam obciąganie lasu. Może by zresztą chciał, ale to by już własnymi pieniędzmi za to płacił, a nie pieniędzmi wydartymi podatnikom. Proszę Państwa, no jeszcze wiadomość z ostatniej chwili, jeszcze nie wiemy, co to za przyczyna była. Jakiś mężczyzna się podpalił przed kancelarią prezesa Rady Ministrów. Kto to był, z jakich przyczyn się podpalił, w imię czego się podpalił. No ugaszono go podobno, ale policja i tam służby tajne wszystkie badają, co to za jeden, jakie motywacje, czy prorządowe, czy antyrządowe, bo być może się podpalił z patriotyzmu, już tak zapłonął, że tak powiem, miłością do ojczyzny w przeddzień rocznicy, piętnastej rocznicy Anschlussu, że samo wydawanie okrzyków mu nie wystarczało, musiał jakoś to zaakcentować, albo też był to taki patriota polski, dla którego te obchody piętnastolecia Anschlussu były tak wstrętne, że już nie chciał na to patrzeć i się z tego powodu podpalił. No, tego się nieprędko dowiemy, bo nawet jakby tam on zeznał, z jakiego powodu się podpalił, to w okresie przedwyborczym takie wiadomości będą starannie ukrywane zarówno przez obóz płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm, podobnie jak przez przedstawicieli obozu zdrady i zaprzaństwa, które to obozy obydwa w sprawach istotnych dla państwa zachowują się identycznie.